Znajdujemy się na rynku w Bukowsku. Gdybyśmy przenieśli się sto lat wstecz do międzywojnia, ten teren wyglądałby zupełnie inaczej. Na pewno zobaczylibyśmy neogotycki kościół rzymskokatolicki, czworoboczny, właśnie wspomniany rynek, no ale zabudowa była troszeczkę, troszeczkę inna. Bukowsko jako miejscowość, jako miasteczko, bo posiadało prawa, prawa miejskie, cieszyło się ogromnym powodzeniem na tym terenie, gdyż była to wyspa rzymskokatolicka otoczona wsiami grecko-katolickimi, co powodowało, że był tutaj naprawdę ogromny, ogromna różnorodność kulturowa. To tutaj mieszkańcy okolicznych miejscowości, głównie Łemkowie, przyjeżdżali na, na targi, to tutaj toczyło się całe życie. No wszystko zmieniło się w, po drugiej wojnie światowej, kiedy ta różnorodność została zniszczona, wysiedlenia akcji Wisła i to, że miejscowości takie jak, jak Bukowsko pozbawione zostały praw, praw miejskich. Po rynku zachował się ten czworoboczny układ przestrzenny, no i architektura, która no dzisiaj już można powiedzieć nie jest za bardzo atrakcyjna, bo bardzo, bardzo współczesna, a więc mieści się budynek urzędu, urzędu gminy, banku, sklepów, ale trzeba pamiętać o tej odległej historii i o tym, że w jednym miejscu ten, ten koloryt religii, koloryt ludności można było zobaczyć.